Tajemnice Gorzowa, tajemnice Gorzowa, nic tu się nie skryje i nic się nie schowa. Tajemnice Gorzowa, tajemnice Gorzowa, nic się nie ukryje i nic się nie schowa. Tajemnice Gorzowa! Tajemnice Gorzowa!
Ten film możecie Państwo zobaczyć dzięki naszej inwencji twórczej. Materiał powstał z własnych środków, bez wsparcia naszego miasta Gorzowa Wielkopolskiego.
Gdzie jesteśmy i o czym dzisiaj będziemy opowiadać? Historia dzisiaj będzie niesamowita. Jesteśmy na byłym posterunku Służby Ochrony Kolei, tak zwanego SOK-u w Gorzowie, koło naszej stacji PKP. I rozprawimy się z pewną legendą. Legenda będzie dotyczyła niejakiego Kalibabki. Kalibabka Gorzów był Kalibabka niejednokrotnie w Gorzowie bywał. Jest nawet film fabularny, jakim to sposobem Kalibabka ucieka z posterunku milicji obywatelskiej, przepływa gdzieś tam, skacze do wody i wpław przepływa na drugą stronę Warty. Rozprawimy się z tą legendą, która ma pewne podstawy, ale nie do końca jest prawdziwa. Zapraszam, będzie o Kalibabce w Gorzowie. Taka ryba.
Już naprawdę od dawna myślałem, jakby tu nagrać film o Kalibabce w Gorzowie, ale brakowało mi kontekstu, nie wiedziałem, co w tym filmie pokazać, co zaprezentować. Dostaliśmy zgodę na wejście do byłej komendy Służby Ochrony Kolei w Gorzowie i dzięki temu możemy pokazać ten film o Kalibabce.
Znajdujemy się w przedsionku biura. Ja wiem, czy to biuro. Tutaj były biura, to były areszty, to była siedziba komendanta Służby Ochrony Kolei w Gorzowie Wielkopolskim, a jak chciałeś przejść przez te któreś z tych drzwi i dostać się do środka, musiałeś najpierw przez okienko dyżurnego opowiedzieć historię, w jakiej sprawie przyszłeś, po co przyszłeś, musiałeś zostać wylegitymowany, bo Służba Ochrony Kolei to nie jest byle co, to są służby mundurowe, a wtedy w czasach PRL-u, kiedy to więziono tutaj samego Kalibabkę, to naprawdę były takie potężne, zbiurokratyzowane, ale również skuteczne. Zatrzymywali tutaj głównie drobnych złodziejaszków, drobnych rozrabiaków, którzy gdzieś na kolei coś tam zniszczyli, coś gdzieś porozrabiali. Ich podejrzewam, że dlatego Kalibabka stąd udało mu się stąd uciec, dlatego że Służba Ochrony Kolei nie wiedziała, kogo ma w swoich rękach.
To naprawdę dziwne, że postać Kalibabki, czyli Jerzego Kalibabki, słynnego tulipana, słynnego z serialu, który był emitowany w telewizji polskiej, jest tak mało znana w Gorzowie, a przecież jest on powiązany z Gorzowem i to dosyć poważnie. Stanął on przed sądem w Nowym Sączu, miał zarzuty popełnienia 103 przestępstw. W większości były to kradzieże biżuterii, sprzętu elektronicznego i kożuchów. Były to jednak oszustwa, wyłudzenia, uwodzenia nieletnich, rozboje, pobicia i gwałty. Kalibabka przyznał się do wszystkiego oprócz do gwałtów. Do gwałtów się nie przyznał. Dostał tam kilkanaście lat więzienia, wyszedł po 10, bo skorzystał z amnestii. I gdzie skierował swoje pierwsze kroki? Do Gorzowa Wielkopolskiego, tak. On był związany z naszym miastem dosyć tutaj poważnie. Przecież to tutaj poznał młodszą o około 30 lat Karinę W., z którą się ożenił i wyjechał do rodzinnego Dziwnowa. Ale postać Kalibabki przewijała się już wcześniej w naszym mieście. A jak było z tą słynną ucieczką Kalibabki z więzienia, czy tam z aresztu tu naszego gorzowskiego?
Hej, panie, co pan robi?
Jak sam mówił później w wywiadzie, Kalibabka uciekał milicji co najmniej 27 razy, w tym prawdopodobnie raz w Gorzowie Wielkopolskim w latach 80. Z tego, co słyszałem, z takich plotek, tego milicja wcale się nie chwaliła, tego w aktach nie ma. <laughs> On twierdzi, że uciekał 27 razy, natomiast milicja przyznaje się bodajże do 3 ucieczek. Strzelali do niego z ostrej amunicji. Raz pewien facet wywalił do niego, jakiś milicjant wywalił do niego pełen magazynek, jak do prawdziwego przestępcy. Słyszałem taką właśnie historię, która w ogóle nigdzie nie jest potwierdzona, że Kalibabka właśnie został zatrzymany tutaj w areszcie przez sokistów i spędził tutaj noc za jakąś takie durnowate, głupie przewinienie. I oni się nie spodziewali, nie wiedzieli, kogo mają. On nie chciał się wylegitymować, czy twierdził, że podawał się za kogoś innego. Wyglądał na zwykłego, drobnego jakiegoś oszusta i im tutaj stąd uciekł. No taką historię słyszałem i jest dosyć, dosyć bardzo mocno prawdopodobna.
Pamiętasz tego czarusia?
To ten? Nie mam pojęcia. Ten facet został zatrzymany w Gorzowie i potem zwiał. Jak? Skoczył. Z drugiego piętra do wody. Niezły pajac. Musimy wyciągnąć jego akta, skontaktować się z Gorzowem, niech prześlą to, co mają.
Kalibabka wspominał też swoją ucieczkę i ukrywanie się w górach, czego o mało nie przypłacił życiem, nie tylko z powodu spotkania z niedźwiedziem nad górskim strumieniem. Byłem wycieńczony, nie miałem co jeść. Ścigali mnie na ziemi i z powietrza helikopterami. To trwało wiele dni, a i tak wyrwałem się im z obławy. Opowiada też o przepłynięciu Dunajca zimą, ucieczce w kajdankach, które zdjął dopiero po paru dniach. Chciałbym, aby powstał film o moich ucieczkach. Byłoby to ciekawsze niż serial Tulipan, mówił w 2016 roku.
A Służba Ochrony Kolei żyła swoim życiem. Tutaj pracował dyżurny, który wpuszczał, wypuszczał oraz przyjmował interesantów, jeżeli tak można powiedzieć. Skąd wiem, że tutaj w siedzibie Soku Gorzowskiego były miejsce zatrzymania, że był tutaj areszt. Wiadomo, wszędzie są kraty w oknach, to oprócz tego, bo tu znajdowały się również materiały wrażliwe, na przykład dane osobowe, broń, przecież Służba Ochrony Kolei dysponowała bronią palną, ale tu były areszt dla zatrzymanych. Skąd to wiem? Opowiadał mi to mój znajomy, który pewnego razu wypił troszkę za dużo, gdzieś coś narozrabiał i glina wiozła go na izbę wytrzeźwień. Okazało się, że na izbie wytrzeźwień jest komplet. <laughs> Nie mogą nikogo przyjąć, jest pełno. No to gliniarze zawrócili, zawieźli go na dołki. Na dołkach był komplet. Mówią, no to kurczę, jedziemy do Soku. I tu, w posterunku Służby Ochrony Kolei znalazło się dla niego prycza więzienna i w ten sposób przenocował sobie pod opieką służb mundurowych. Kalibabka czy zrobił podobnie, czy też po prostu zwiał sokistom jeszcze zanim go zakwaterowali. Tego nie wiem, ale spróbuję opowiedzieć tak, żeby było ciekawie.
Tulipan mówił tak. Tylko miejscami przypominał jego prawdziwe dokonania. Złagodzili wszystko, bali się, że będzie za bardzo drastycznie i zbyt niekorzystnie dla milicji. Odnosił się do filmowej fabuły wtedy. A ten aktor, który mnie grał, to jakiś maślak, facet bez jaj. Jak taki rozlazły, ja taki rozlazły <laughs> nie jestem i nigdy nie miałem tak drętwych, prostackich tekstów, jak te filmowe dialogi. Kalibabka był rybakiem z Dziwnowa. Tak, w Dziwnowie miał swój jacht, pływał na tym jachcie i łowił ryby w pewnym okresie swojego życia. Stwierdził, że nie, to nie jest życie dla niego.
Znajdujemy się na terenie portu rybackiego w Dziwnowie. No i jak widzimy, jest tutaj specyficzny zapaszek, jest tutaj ciężka praca przy łowieniu, sortowaniu, naprawianiu sieci, dbaniu o kuter. Praca rybaka jest bardzo, bardzo ciężka i taka praca panu Kalibabce nie odpowiadała. Odziedziczył on swój kuter chyba po ojcu parę razy, no a w zasadzie od maleńkości wyruszał na rejsy łowić ryby, ale pewnego razu w głowie panu Kalibabki powstaje myśl, że zacznie łowić nie ryby, tylko zupełnie inną, znacznie łatwiejszą i znacznie przyjemniejszą dla niego zwierzynę.
Miał swój epizod także w Legii Cudzoziemskiej, był wysportowany i bardzo cwany. Dzięki temu uciekał milicjantom i to naprawdę nie raz. Kalibabka jeszcze przed swoim skazaniem, przed swoim pierwszym wyrokiem bywał w Gorzowie Wielkopolskim dość często. Miał tu jedną ze swoich kobiet, której ufundował butik na ulicy Chrobrego.
I tutaj zaczynają się takie prawdziwe schody w zeznaniach Kalibabki, gdyż Kalibabka w Gorzowie nie miał jednej kobiety, tylko kilka. Była nawet taka ciekawa, bardzo zabawna historia, ale to już z lat 90., z tych lat, kiedy to on już wyszedł na wolność, jak pewnego dnia odwiedził swoją żonę, która akurat była na porodówce. Na drugi dzień znów przyszedł na porodówkę. Lekarz do niego mówi: panie, przecież pan wczoraj byłeś już na porodówce u żony. On mówi: tak, tak, ale dzisiaj idę do drugiej żony, a jutro będę szedł do trzeciej żony. No tak się akurat złożyło, <laughs> że wszystkie trzy kobiety, które miał tutaj w Gorzowie, leżały mu na porodówce w jednym czasie. No, taki był Kalibabka po prostu. Jemu mieszają się później w zeznaniach, jakiej kobiecie co tam zafundował, jaką kobietę w jaki sposób oszukał. Mieszają mu się daty, mieszają mu się całe lata i razem z kobietami ich te zeznania Kalibabki trzeba traktować naprawdę z przymrużeniem oka.
Służba Ochrony Kolei była to służba mundurowa, powołana zaraz po wojnie do tego, żeby zabezpieczała kolej zarówno od wewnątrz, jak i od zewnątrz. Czyli miała swoje takie tajne wręcz służby. I zresztą to widać. Jest tutaj bardzo zbiurokratyzowane i pełno ma przepisów takich wewnętrznych. Wszędzie są zasówki, zamknięcia. Chcesz przejść z jednego pomieszczenia do drugiego, to nie jest takie proste. Wszędzie obowiązywały procedury. Podobnie jak w służbach normalnych, mundurowych, czyli w milicji albo w służbie więziennictwa. Służba Ochrony Kolei funkcjonuje do dziś, ale nie jest już tak rozbudowana jak w czasach PRL-u.
Jerzy Kalibabka zmarł w Dziwnowie w wieku 62 lat i pozostawił po sobie 28 dzieci. Tych, o których wiedział, <laughs> a o których nie wiedział, to nie wiadomo. W każdym razie był taki słynny motyw, jak Kalibabka ucieka z aresztu i skacze do wody. I to w filmie Czarny Tulipan było, że to w Gorzowie Wielkopolskim raczej mało prawdopodobne. Nie ma specjalnie tutaj u nas w Gorzowie aresztów, z których można byłoby wyskoczyć do wody. To prawdopodobnie działo się w Dziwnowie lub w Świnoujściu. Taki motyw był, gdzie skoczył do wody. Natomiast filmowo podłączyli to do Gorzowa i niespecjalnie to jest prawdą. Natomiast, jak już wcześniej wspominałem, z aresztu <laughs> Służby Ochrony Kolei prawdopodobnie Kalibabka im tutaj nawiał. Czy strzelali za nim? Nie wiadomo, raczej chyba nie. W Gorzowie byłoby o tym dosyć słynne. W każdym bądź razie Kalibabka, bardzo znany uwodziciel, taki bohater z serialu Tulipan, w Gorzowie mieszkał przez ładnych kilka lat.
Znajduję się teraz na zejście, tu jest zejście do piwnicy pod posterunkiem Służby Ochrony Kolei i prawdopodobnie tutaj zaadoptowane z którejś z tych piwnic były pomieszczenia aresztów, takich zatrzymania, takich zatrzymanki. Bo to nie były takie typowe areszty, czy takie typowe jakieś, gdzie trzymało się kogoś na dłużej. Nie, tu się zatrzymywało specjalnych pijaczków, rozrabiaków na jedną nockę, na drugi dzień przekazywało się to ich milicji, albo nawet nie milicji, podpisywał tylko sprawę na kolegium, albo tak jak wspominałem, tak co mojego znajomego zatrzymali, bo był za bardzo na gazie. Tutaj prawdopodobnie znajdowały się takie przysposobione areszty Służby Ochrony Kolei. Zaraz je pokażemy. Pomieszczenie, w którym obecnie się znajduje, to jest piwnica pod posterunkiem Służby Ochrony Kolei. Nad nami jest posterunek Służby Ochrony Kolei, a tutaj prawdziwy zabytek, piec węglowy, na którym można podziwiać jeszcze coś takiego. A co to jest? To jest, proszę Państwa, fajerka. Niejaki Szymon Gięty, legenda Gorzowa, był mistrzem w toczeniu takich fajerek. Rzadkość, już prawdziwa rzadkość.
No i trzeba od razu powiedzieć, że pan Jerzy Kalibabka nie był żadnym księciem z bajki, nie był żadnym romantycznym, takim jakimś uwodzicielem. To był bezwzględny oszust, brutalny dosyć. Traktował te kobiety swoje bardzo źle, często je bił, okradał i w ogóle to był raczej nieprzyjemny typ. Trudno czasami kobiety zrozumieć. Ja nawet nie próbuję.
Gdzie się znajduję? Jestem praktycznie w centrum Gorzowa, na ulicy Chrobrego, koło naszej szkoły muzycznej. Tutaj szemrzy nam nasza Kłodawka, a tutaj jest pomnik Ernsta Henselera, no chyba najsłynniejszego, najbardziej wybitnego naszego malarza z naszego miasta. O! I o Ernście Henselerze zrobię jeszcze odcinek, bo to postać barwna, bardzo ciekawa, niestroniąca od trunków, można powiedzieć. I na pewno coś takiego jeszcze zrobię, ale kiedy? Nie wiem, ale wracamy do Kalibabki, to przecież ten odcinek jest o Kalibabce. Kalibabka, wracając na początku lat 90., wychodząc z więzienia, dostał 15 lat więzienia, wyszedł po niespełna 10. Wraca i pierwsze swoje kroki kieruje do Gorzowa. Tu. Mieszka tu w Gorzowie przez jakiś czas u swojej kobiety, którą wcześniej zapoznał i widocznie kontaktów jakoś nie zerwał. I chodzą takie plotki, dotarłem do takich niepotwierdzonych całkowicie, ale bardzo prawdopodobnych informacji, że pan Kalibabka w nocami albo kiedy były ranne mgły i nikt go nie mógł tam przyuważyć, wychodził z łopatą i coś tu kopał. Tak, wśród tutaj ten skwerek wyglądał trochę inaczej, był bardziej dziki i na tym skwerku tu przy Kłodawce coś poszukiwał. Chodziły takie słuchy, że pan Kalibabka miał zakopanych trochę słoików z kosztownościami, z biżuterią, którą wcześniej zwinął swoim ofiarom. Dostał 15 lat więzienia. I prawdopodobnie szukał tu jednego z tych zakopanych słoików. I chyba nie był zbyt pewny, gdzie ten słoik był zakopany.
Bo trochę mu to zajęło, ale jak już ktoś się wybiera z saperką, aby tutaj kopać zaginionego skarbu Kalibabki, to od razu ostrzegam, prawdopodobnie niestety, ale Kalibabka znalazł ten słoik, bo któregoś dnia wrócił bardzo zadowolony z jednej ze swoich tajemniczych wypraw i zakupił tej swojej kobiecie, u której zamieszkiwał, butik ekskluzywny w centrum Gorzowa. Chyba ten słoik jednak znalazł.
Tajemnice Gorzowa, tajemnice Gorzowa, nic tu się nie skryje i nic się nie schowa. Tajemnice Gorzowa, tajemnice Gorzowa, nic się nie ukryje i nic się nie schowa. Tajemnice Gorzowa, tajemnice Gorzowa.